Siema, witam was bardzo serdecznie, to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak prezentuje się, jak prezentują się ceny charmów. Jeżeli chodzi o zawieszki, które ostatnio zostały dodane do gry, to prezentują się one trochę gorzej, a wręcz bym powiedział znacznie gorzej, niż się spodziewałem. No i postanowiłem tutaj zagrać dosyć ryzykownie i postawić na te zawieszki. Oczywiście okazało się, że to jakaś genialna zagrywka nie była. No ale zważywszy, że miałem wolny kapitał i miałem wbite te gwiazdki, a te gwiazdki stanowią tak mały procent mojego ekwipunku, że mogłem się tutaj pobawić, więc liczyłem na jakiś troszkę zarobek, może naprawdę minimalną stratę. Jednakże okazało się zupełnie inaczej, a rynek jakoś dobrze tych nowych zawieszek nie przyjął. Też chyba wiele osób poszło tą samą ścieżką myślową co ja, żeby brać właśnie nowe zawieszki. Tutaj możemy zobaczyć, że zawieszka, której miałem naprawdę dużo, bo to jest chyba siedem, osiem sztuk zawieszki Lil Hero, która prezentuje się następująco. Jest to zawieszka, która no sporo kosztuje, ale w porównaniu do tego, że mogliśmy tam trafić naprawdę, naprawdę słabo, jeżeli chodzi o, o otwieralność, bo mogliśmy trafić na przykład no coś wartego osiemdziesiąt groszy. Tutaj, jeżeli chodzi o te czerwone itemy, to one są naprawdę sporo warte. Przypuszczałem, że mogą być z początku jeszcze bardziej. Bardziej niż dwieście dziewięćdziesiąt trzy złote. Obstawiałem, że to będzie coś w okolicach czterystu pięćdziesięciu złotych na samym starcie. Jednak rynek pokazał, że za bardzo tego tutaj nie chce. Że po prostu według nich te zawieszki nie wyglądają tak dobrze jak poprzednie. No i w sumie ma to jakiś tam logiczny sens. Ja z tego całego flipa wyszłem no, na spory minus, bo to jest chyba tam trzysta złotych na minusie, jeżeli chodzi o wartość steamową. Może dla niektórych są to duże pieniądze, ale ja postanowiłem, że przeznaczę to właśnie na takie zagranie. Możliwość zarobienia była tutaj duża, możliwość straty, no jak zawsze na rynku Steam, no nie jest taka duża, bo rynek Steam jest takim miejscem, gdzie nawet jeżeli tracimy pieniądze, to nie tracimy tego jakoś dużo. W porównaniu do akcji, w porównaniu do krypto i tak dalej. Tutaj spadki, nawet jakbyście zainwestowali w Paryż, to te spadki ile tam są? O, pięćdziesiąt procent czy coś w tym stylu. No, rzadko kiedy coś tutaj leci o dziewięćdziesiąt procent, a tym bardziej z Armory, bo Armory to jest taki system. Jeżeli chodzi o długi termin, co ja sądzę o tym? No na długi termin, jeżeli chodzi o zawieszki, to w zależności ile ich tak naprawdę będzie i przez jaki czas będą dostępne w gierce. Są to fajne itemy, które mogą mieć potencjał inwestycyjny przez to, jakie mają patterny. Też polecam wam sprawdzać, jakie dokładne patterny macie. No bo się okazało, że ja miałem jednego taniego charma, ale on po prostu miał dobry pattern, więc pozwoliło mi to sprzedać go zdecydowanie, ale to zdecydowanie drożej. Pamiętajcie o tym, że jak odbieracie charmy, to też dostajecie ściągacze i można to wykorzystać w naprawdę fajny sposób, jeżeli ktoś wie jak. Ale o tym to zupełnie inny odcinek będzie. Też miałem bardzo dużo właśnie tych charmów i tych charmów, co dało mi tam w miarę spoko zwrot. Oczywiście ten zwrot z odbierania rzeczy z armory jest Dwukrotnie ryzykowny. Bo nawet jeżeli mamy to wysokie R O I, to musimy mieć wystarczająco dużo gwiazdek, żeby statystycznie na tym zarobić. Bo jeżeli mamy tam sto gwiazdek i okaże się, że praktycznie cały czas będzie nam lecieć jakiś shit, no to my na tym nie zyskamy. To jest właśnie problem tego odbierania. W takiej sytuacji zdecydowanie lepiej, jak ktoś w ogóle nie chce ryzykować swoich pieniędzy, odbierać po prostu skrzynkę. Jest to zdecydowanie pewniejsze, ale też nigdy tutaj pewności na tym rynku nie ma. Ja tu straciłem, trzeba posypać głowę popiołem, powiedzieć o tym, że się straciło, bo większość kanałów inwestycyjnych z Counter Strike'a działa po prostu tak, że mówią dużo rzeczy, dużo rzeczy robią, na wielu rzeczach tracą, a później okazuje się, że ktoś ci powie, przecież ja tylko o tym mówiłem, nie wykonałem tej inwestycji. No, moim zdaniem jest to słabe. Ja pokazuję na tym kanale, czy tracę, czy zarabiam. Ostatnio pokazałem, że bardzo dużo zarobiłem na skrzynce Fracture i byłem z tego mega zadowolony. Mogę się taką inwestycją chwalić? Jak najbardziej. Teraz trochę straciłem na inwestycji w czarmy. No i niestety tym też chcę się z wami podzielić, bo ten kanał nie tylko jest od tego, żebym ja tutaj wychwalał wszystko, co zrobiłem idealnie. Wielu inwestorów po prostu traci i to nawet tych, którzy nagrywają na YouTubie i nawet mają specjalne materiały dla wspierających, gdzie mówią pewne rzeczy, a później do tego nie wracają, więc to jest, wiecie, to jest mega niespoko. Ja chcę pokazać, że żeby być dobrym inwestorem, nie trzeba trafiać cały czas. Po prostu wystarczy trafiać częściej <laughs> niż nie trafiać. I tutaj okazała się ta inwestycja fatalna. Dla wielu z nas ta inwestycja okazała się po prostu fatalna. Dla mnie też boli mnie to, że nie udało się na tej inwestycji zarobić, ale w porównaniu do tego, na czym się udało zarobić? Udało się zarobić na Sztokholmie, udało się zarobić na skrzynce Fracture, udało się też zarobić na trzymaniu skrzynki z galerii, którą dokupywałem. No, wiele inwestycji po prostu wyszło. To, że nie wychodzą wszystkie, to jest po prostu standard. Niestety w tej inwestycji zdecydowanie się przeliczyłem, ale też pokazało mi to, że nie można tak za bardzo się jarać tym, że coś się udaje, tylko trzeba mieć chłodną głowę. Ja tutaj możliwe, że za bardzo się do tego wszystkiego podpaliłem i gdybym to jeszcze lepiej przeanalizował, mogłoby być zdecydowanie lepiej. Ale też nie myślcie o tym, że ryzykowanie w Counter Strike'u jest złe, bo nie do końca tak jest. Ryzyko to zawsze ryzyko, ale niekiedy ryzyko na rynku się po prostu opłaca. No, przypadkiem można to zobaczyć na poprzednich rzeczach z Armory, gdzie mogliśmy dropić i na przykład skrzynkę Fever Case odbierać i zarabiać na tym naprawdę spore pieniądze. Ryzyko w takiej sytuacji jak najbardziej się opłaciło i powiem wam szczerze, że zauważyłem, że nawet częściej się opłaca ryzykować na rynku Steam niż nie ryzykować. Nie zawsze się uda, tak jak mi w tym przypadku. Trochę jestem tutaj stratny, no żałuję. Dla mnie nie są to jakieś ogromne pieniądze, ale powiem wam szczerze, że to jest świetny przykład tego, że nie zawsze na tym rynku się zarabia. A wiele osób koloryzuje to na tyle, że wydaje się, że oni są świetnymi inwestorami na tyle, że po prostu pokazują cały czas, że zarabiają. Prawda jest taka, że niekoniecznie taka osoba cały czas zarabia, a często trzymają swoje inwestycje latami na stracie i dopiero do nich zaczynają gadać, jak te inwestycje zaczynają rosnąć. No i spoko, ktoś powie, że długoterminowa inwestycja, ale z drugiej strony ta osoba mówiąca, nie wiem, trzy lata temu zainwestuj w tą i w tą naklejkę, gdzie ona stoi praktycznie trzy lata, no to to nie jest dobra inwestycja, to jest po prostu mnoże, mrożenie swojego kapitału i nic z tego nie będzie. Tutaj podjęliśmy trochę ryzyko i od razu nagrywam, że aktualnie jestem na no, sporej stracie, bo nam tysiąc pięćset złotych się zamieniło w tysiąc sto, tysiąc dwieście, no to, to, to jest strata, no niestety, bo R O I nie jest takie wysokie, jak się spodziewałem. Ryzyko podjęte, niestety ryzyko czasem nie popłaca. Napiszcie, czy jesteście w tej samej sytuacji co ja, czy raczej postawiliście na coś zupełnie innego.